Dzień dobry, taki szybki filmik, bo widzę, że przez te upalne dni, a że nie było wcześniej czasu nic nagrywać, więc jako taki szybki, bez obrabiania i tak, żeby Państwo wiedziało, co się u mnie dzieje. Także tutaj mamy bioreaktor numer 1, któremu wraca pomału sprawność. Tutaj jest, nie wiem, czy to dużo widać, ale tutaj poniżej tej kreski jest, poniżej tej kreski mamy substrat. Wcześniej był tutaj, a najwyżej był tutaj. I jak widać, jest dużo mniej wklęsły. A z drugiej strony no już się odbiło, także jest dobrze. Wypuściłem z tego bioreaktora numer 2 wcześniej gaz. Nacisnąłem, no bo dość dużo go to zrobiło. Niestety, ale musimy zmienić zakrętkę, gdyż wzięła się i pukła. I uchodził mi gaz i się zastanawiałem, co się dzieje, czemu nie produkuje. A to taki ząg, że po prostu już była trochę nadpsuta, już była trochę pęknięta, ja ją skleiłem, ale później znowu pękało, więc takie jest. Tutaj miałem, to jest jeden worek na gaz. No niestety klej na gorąco nie nadaje się, gdy jest coś ruszane. To niezbyt się nadaje. Tu mam drugi od bioreaktora numer 3. I tak, w dwójce jest teraz 40,9. W trójce mamy 31,3 i 27% wilgotności. Przynajmniej tak pokażę wilgotnościomierz. I mamy taką sytuację, że czym jest zimniej, to tym jest większa wilgotność. Tutaj w tym substracie jest dużo odchodów z tego krowich, więc jest dość gęste. To dlatego pewnie. Czym jest cieplej, no to tym pewnie woda idzie na górę, a substrat idzie na dół i tak się to miewa. A tutaj mamy na jedynce mamy pokazane, że w tej chwili w tym pomieszczeniu, a to jest strych, poddasze ocieplone, mamy 30,5 stopnia w tej chwili.
Także no chyba jest moc. Tu mam położony tylko koc, ale pod kocem są deski, a pod deskami mam od 15 do 20 cm wełny. Tam zależy, bo w jednym miejscu była podłoga chyba trochę mniej wylana i wtedy się dało więcej wełny. Także tu mamy dętkę i ostatniego dzisiaj, żem do niej ten rabiał, a była może prawie pusta, to przez 2 dni nabiło tyle gazu, może przez 3 dni nabiło tyle gazu. Tutaj jeszcze mam mój drugi zbiornik. Ostatnio nie było z nim nic zrobione, ale coś gazu jest. Jak będzie jakiś więcej czasu i będzie więcej gazu, no to postaram się coś zrobić, żeby jako w sensie kolejny test palności gazu. A właśnie, jedna rzecz, którą dzisiaj zobaczyłem, to jest mianowicie, jak tutaj widać, przeterminowana, w sumie nie przeterminowana, bo jeszcze termin ważności jest, tylko że już przypsuta gliceryna. Glicerol. No i widać, że nabiło. Nie wiem, czy to dobrze widać. Może obrócę w tą stronę. Także, ale jest dość płynne. No nie wiem, tu chyba został tylko liter tej gliceryny. Po prostu miałem krową, no ale później się zepsuła. No i stwierdziłem, że sobie dodam do bioreaktorów 1, 2 i 3. No i jakbym czasem tworzył następny bioreaktor, no to wtedy mam bańkę, no to i trochę zostałoby, więc też byłoby. A jak rozmawiałem raz z innym youtuberem, no to tylko już nie pamiętam nazwy kanału, no to mówił, że Jak dodał do swoich bioreaktorów glicerynę, no to bardzo szybko, bardzo szybko, no po prostu zaczął się gaz tworzyć, nie? No i tu jest potwierdzenie, że ja z tym nic nie zrobiłem. Przyniosłem to tydzień temu, ale niestety nie było czasu, żeby cokolwiek zrobić. No i samo nabiło. Nie było tutaj nic dodawane, kompletnie nic. Także no prawdopodobnie trzeba będzie, no też zrobi się jakąś test palności gazu. Po prostu wezmę, jak się nazywa? Wezmę wkręta i zrobię malutką dziurkę. Gaz będzie uchodził, no i wezmę i podpalę i nagram to. Ale to w przyszłości. Chwilowo mam dużo roboty z sianem i z innymi pracami na roli. Także właśnie widzę, że mam 7 minut filmu, które długo, długo wyszło. Mam nadzieję, że się Wam film spodoba. No i do usłyszenia.